Jesteśmy po konferencji prasowej Kultura buduje mosty. Proszę przedstawić naszym czytelnikom, na czym będzie polegał projekt.
Projekt główny to taki element wsparcia edukacji artystycznej w naszym dwumieście, ale nie tylko, dlatego że tak naprawdę mamy kilka tych komponentów. Pierwsze to jest edukacja kulturalna, ale drugie to jest choćby nawet produkcja magazynu poświęconego obszarowi kultury. Chcemy tak naprawdę zintegrować środowisko Słubic i Frankfurtu, ale też chcemy edukować tych najmłodszych, ale nie tylko, jeśli chodzi o tą wrażliwość artystyczną.
Mhm. Jakie będą podprojekty tego projektu?
Mamy ich kilka. To są zajęcia właśnie artystyczne, to są warsztaty artystyczne, to są produkcje nowych wydarzeń kulturalnych, które chcemy realizować, choćby na przykład inauguracja Lata Kulturalnego w Dwumieście, czy Preludium Bożonarodzeniowe, które znane jest już tutaj też naszym mieszkańcom. To jest daleko idąca współpraca instytucji kulturalnych, to jest promocja i marketing związany z naszymi wydarzeniami artystycznymi i to jest na przykład teatr obywatelski, który chcemy <clears throat> realizować właśnie we Frankfurcie w Kleistforum.
Mhm. Plany są duże. Skąd środki na te wszystkie plany?
No, jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, za co, co chcemy też bardzo dobrze wykorzystywać i faktycznie tak się stało, że złożyliśmy wspólny projekt. Słubicki Miejski Ośrodek Kultury jest liderem w tym projekcie. Głównym źródłem finansowania jest Unia Europejska, program Interreg.
Mhm. Te wszystkie zajęcia, mówię o warsztatach plastycznych, muzycznych i tak dalej, czy one będą płatne dla mieszkańców Słubic i Frankfurtu?
Nie, wszystkie zajęcia będą się odbywać za darmo. Część zajęć będzie się odbywała tu w Słubicach, część będzie się odbywała we Frankfurcie. Zajęcia są skierowane zarówno do mieszkańców Słubic, jak i Frankfurtu.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Rozmawiamy z kierownikiem Biura Promocji we Frankfurcie, panem Tomaszem Pilarskim. Panie Tomaszu, co w ramach tego projektu proponuje Frankfurt?
We Frankfurcie mamy dwójkę partnerów, którzy w ramach tego projektu przygotowali poszczególne działania. To jest Messe und Veranstaltungs G m b H, czyli spółka, w której ja jestem zatrudniony. My mamy tam przede wszystkim takie działania jak transgraniczna rozbudowa Teatru Obywatelskiego. Mamy od ośmiu lat bardzo dobrze funkcjonujący teatr amatorski, obywatelski we Frankfurcie i chcielibyśmy ten projekt rozszerzyć na Słubice i zaprosić Słubiczan nie tylko do występowania w tym teatrze, ale także do współtworzenia treści tego teatru, bo ten teatr się skupia na tematach lokalnych. Mamy w ramach tego projektu także polsko-niemiecki magazyn kulturalny, projekt, który ja będę osobiście prowadził. To jest próba stworzenia takiego telewizyjnego formatu, który wiadomo w dzisiejszych czasach przede wszystkim będzie w, w streamingu i w online, natomiast który w formie takiego półgodzinnego, miesięcz-, wydawanego raz w miesiącu magazynu zamknie um, Najważniejsze tematy kulturalne, które się odbyły w danym miesiącu i które będą w, w kolejnych miesiącach. Tam będą jeszcze wywiady, wizyty w instytucjach kultury. No ma to służyć takiemu szerokiemu marketingowi kulturalnemu i pokazaniu te, tego, jak, jak żywiołowa, jak kolorowa, jak interesująca jest scena kulturalna w Dwumieście. Mamy też we Frankfurcie w szkole muzycznej bardzo fajne działania, bo tam mamy i warsztaty z produkcji muzycznej i powstanie też małe studio nagrań. Będzie zespół, mała orkiestra, która powstanie na bazie uczniów szkoły muzycznej we Frankfurcie i szkoły muzycznej w Słubicach. Będziemy mieć też na przykład takie zaproszenie dla seniorów do wspólnego śpiewania, do spotkania się, do muzykowania i potem pokazania tego w ramach jakiegoś większego przedsięwzięcia. Także te, te działania, które mamy zaplanowane i które chcielibyśmy zaoferować, no są skierowane do różnych grup docelowych, od tych najmłodszych do, do tych najstarszych.
Właśnie chciałam zapytać, te wszystkie wydarzenia, które będą, odbędą się we Frankfurcie, mogą wziąć w nich udział również mieszkańcy Słubic, tak? Czyli grupy będą mieszane i mieszkańcy Frankfurtu, mieszkańcy Słubic, tak?
To znaczy, to nawet nie jest tak, że one się muszą odbywać we Frankfurcie wszystkie, bo to, że podmiot z Frankfurtu jest odpowiedzialny za realizację ich, nie znaczy, że one się będą tylko we Frankfurcie odbywały. Plan jest taki, żeby na przykład te zajęcia warsztatowe odbywały się po jednej i po drugiej stronie. I oczywiście wszystkie zajęcia są zaplanowane w taki sposób, żeby mogli uczestniczyć bez problemu mieszkańcy ze Słubic i Frankfurtu, niezależnie od tego, czy znają język polski i niemiecki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmawiamy z dyrektorem artystycznym Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, panem Piotrem Tamborskim. Pytaliśmy już pana Tomasza Pilarskiego, jakie wydarzenia będą we Frankfurcie. Teraz zapytamy pana o wydarzenia w Słubicach. W ramach projektu Budujemy Most.
Tak, szanowni, szanowni Państwo, przede wszystkim my postawiliśmy na edukację artystyczną, edukację artystyczną szeroko rozumia-, rozumianą, bo uważamy, że jest to bardzo ważny element, żebyśmy cały czas mogli rozwijać. Uważam, Szanowni Państwo, że te, tą ofertę, którą teraz mamy, ona już jest dobra, natomiast moją motywacją do pracy jest to, żeby cały czas się rozwijać, iść do przodu i mieć na, na swojej, w swojej wizji nowe przestrzenie. Dlatego będziemy tworzyć, będziemy podróżować po różnych dziedzinach sztuki, będziemy rozwijać róż-, różne dziedziny sztuki, między innymi muzyka. Tutaj zapro-, zaprosiliśmy do prowadzenia tych warsztatów Bartka Pieca, Piecza, wybitny muzyk, aranżer, kompozytor, człowiek, który właśnie potrafi spojrzeć na muzykę bardzo szeroko.
Zajęcia jak najbardziej, produkcja, występ, przygotowanie się do tego występu. To właśnie takie podejście na miarę tych czasów. Będąc w Tornio Haparanda w Szwecji, Szwecja uważam jest takim krajem bardzo świetnie, mocno rozwiniętym właśnie w edukacji artystycznej i tam znam mnóstwo muzyków bardzo dobrych, zastanawiam się, dlaczego tak jest. I będąc tam właśnie to podejście takie kreatywne, spojrzenie na muzykę bardzo szeroko dawa, daje bardzo dobre efekty i taki, taki model edukacji będziemy wprowadzać w naszym ośrodku kultury, z czego bardzo się cieszę. Będą zajęcia taneczne, będzie balet. Szanowni Państwo, edukację muzyczną należy rozpocząć od, uważam, muzyki klasycznej. Tak samo w tańcu, niezależnie jaki styl sobie wybierzemy, warto mieć podstawę baletu i szlifować wszystkie te elementy. Nowy element zajęcia z rzeźbiarstwa. Maciej Kusz, wielki pasjonat, rzeźbiarstwo w kamieniu. Teatr. Pan Henryk Lechelt, uważam, że człowiek, który totalnie rozumie tożsamość tego miejsca. Stworzyliśmy wiele, wiele muzykali, wydarzeń artystycznych. Brakowało nam czasu, pieniędzy i teraz ten projekt daje nam totalne możliwości na właśnie zrealizowanie naszych pomysłów, które od wielu lat tak naprawdę w naszych głowach się rodzą, więc już nie mogę się doczekać tych pierwszych naszych działań, rozmów do tego, żeby tworzyć właśnie te wydarzenia na miarę tego miejsca Słubice Frankfurt. I także, Szanowni Państwo, nowe podejście, nowe wizje. Do tego, Szanowni Państwo, moją pasją od wielu, wielu lat jest technika estradowa, dbanie o te wszystkie szczegóły, bo uważam, że to jest to niezbędny element do, do tego, żeby stworzyć właśnie widowisko na miarę tych czasów, żeby nas to interesowało, żeby nas to wciągało. Dzisiaj mamy naprawdę już duże wymagania. Udało się w tym projekcie uwzględnić także technikę estradową, która naszym artystom, tym mniejszym, większym, na mniejszym poziomie, wyższym, od razu pracę, możliwość pracy na, z najnowszymi nowinkami technicznymi. Dla mnie jest to bardzo ważne. Żebyśmy mieli kolejną, kolejną Sarę James, to musimy właśnie, właśnie w taki sposób pracować i w taki sposób myśleć. Także, drodzy mieszkańcy, śledźcie nasze, naszego Facebooka, nasze strony, bo uważam, że jest to bardzo ciekawa oferta i chcielibyśmy, żebyście razem z nami ten projekt stworzyli. Dziękuję bardzo.